Cześć, witam Was na wstępie odnośnie aktualizacji e, zielonej roślinki na serwerze SinceRPG. E, na wstępie chciałbym Wam powiedzieć, że e, troszkę się zmieniło odnośnie właśnie hodowli zioła czy sadzonek. E, nasza dziupla została usunięta, ale w tym momencie możemy sadzić sobie te zioło gdzie chcemy. Więc jedynym naszym wymaganiem jest e, po prostu posiadanie jakiejś tam gotówki, żeby móc zasadzić zioło. Ja jestem tak trochę podirytowany, bo tydzień <laughs> wcześniej przed aktualizacją kupiłem dziuplę, ale mniejsza z tym. E, I co potrzebujemy, to tylko nasz samochód jakiś prywatny, żeby sobie tam dojeżdżać, żeby kupować od nieznajomego właśnie nasiona marihuany e, i później sobie gdzieś tam sadzimy gdzie chcemy. Po prostu, czy ukrywamy, czy ten, nie wiem, czy policja może usuwać sadzonki, ale pewnie tak, bo jeszcze nie miałem takiej sytuacji. Na razie ludzie sadzą gdzie chcą i dosłownie to rośnie czasami gorzej niż najgorszy chwast. Jakbym miał tak przejechać się wokół mapy, to byście zobaczyli, że wszędzie to zioło jest. I tak naprawdę tyle i powiedzieć w roli wstępu. Mam nadzieję, że Wam się film spodoba i zostawicie po sobie jakiś ślad. To tyle, zapraszam Was do filmu. W tym momencie aktualnie kupuję sadzonki e, od nieznajomego znajdującym się w Tierra Robada, dokładnie w Las Barracas. E, jest to taka malutka wioska obok dosłownie Fort Carson. Postaram Wam się wrzucić w trakcie montażu mapę, gdzie to się dokładnie znajduje. E, następnym celem właśnie było pojechanie w stronę dziupli, żeby móc, e, ja w tamtych okolicach sobie zasadzę e, e, marihuanę e, i żeby móc ją później tam mieć jak najbliżej, żeby ją móc przerobić. To też w dzisiejszym filmie Wam pokażę. Jak już mówiłem, możemy nasze sadzonki sadzić gdzie chcemy i praktycznie gdzie chcemy. Pewnie jest tam pewnie jakiś regulamin, ale tak szczerze nie czytałem odnośnie sadzenia sadzonek, ale domyślam się, że w interiorach, w interiorach nie wolno. Tak domyślam się, albo jest tam blokada. Szczerze nie sprawdzałem, ale sprawdzę w międzyczasie. Tutaj wam dam taką wstawkę. Zasadziłem właśnie sadzonki i sobie już po prostu pojechałem do starej dziupli, w stronę starej dziupli, żeby właśnie móc przerobić nasze sadzonki. I to można powiedzieć, że tyle z tych dwóch etapów, czyli kupienie nasion, zasadzenie, oczekiwanie i przerobienie. To przepraszam, czterech etap naszej pracy. Tak naprawdę piątym, ostatnim etapem jest sprzedaż u dealera narkotyków, którego znajdziemy w strefie D M w San Fierro. Podpowiem Wam, że jeden z dzielnic jest to Chinatown.
Jak będziecie chcieli, pokażę wam e, chociaż dwie lokacje, gdzie to możemy sprzedać, u jakiego dealera. E, nie znam więcej lokacji dealerów, znam tylko dwie lokacje. Jedna jest koło szpitala San Fierro, a druga jest, ko-, e, jest na Chinatown. E, tam się bynajmniej ten dealer respi. E, ale nie chcę wam go na razie podawać pod tym względem, jeśli jest na razie utajniony, w sensie jest niewidoczny dla graczy. E, musicie go sobie zna-, sami, znali, e, sami go poszukać. Mogę wam wskazać jedną z lokacji mniej więcej. Już i tak wam podpowiedziałem, że Chinatown. E, i podpowiem, że w Chinatown jest tak schowany między budynkami. Tyle mogę podpowiedzieć, że pewnie jest po to, żeby nie psuć, e, rozgrywki innym graczom, ale po prostu jak pewnie kogoś się zapytacie graczy, to wam pewnie podpowie. Ale jeśli nie, no to po prostu napiszcie w komentarzu, to ja wam po, po prostu pokażę, gdzie on się znajduje. No po prostu tyle, zepsuję innym, e, jakby handel trochę, ale mam nadzieję, że nie. E, To tyle chyba w roli wstępu i tak naprawdę, e, przepraszam, wstępu, to tyle w dzisiejszym filmie. Mm, życzę wam wszystkiego dobrego i słyszymy się dość niedługo. Cześć!